Cześć, tu Wojtek z Polska Zwiedza kropka p l. Pozdrawiam z Babich Dołów. Jestem w Gdyni, bardzo blisko morza. Zaraz Wam pokażę okolice. Spędziliśmy na tym parkingu już jedną noc, więc dzielę się tą miejscówką. Jeżeli chcecie w Gdyni być blisko morza albo gdzieś jedziecie dalej i właśnie w trasie, tak jak my chcieliśmy się zatrzymać na noc gdzieś, żeby rano wstać, zjeść super śniadanie i przespacerować się po plaży, to właśnie ten parking w dzielnicy Babie Doły uważam za super miejsce, bo jest duży, jest bezpłatny i właśnie jest blisko morza. Już Wam pokazuję okolice. Przyjechaliśmy wczoraj po dwudziestej trzeciej, czyli dwudziestego drugiego września, w niedzielę wieczorem. Był tylko jeden jakiś kamper z tej strony, <laughs> czyli w drugim kącie parkingu. A tak, spójrzcie, sąsiadujecie z terenem wojskowym, tam jest ten wzbroniony, ale tutaj jest duży, słuchajcie, bezpłatny parking. Teraz przyjechały jakieś dwa samochody, znaczy teraz, dzisiaj rano. Tutaj zaparkowały kolejne, ale generalnie zaraz Wam pokażę, że możecie tutaj bez problemu parkować. Lekko pochylony, ale jest parking. I do tego bezpłatny. Parkujecie bez żadnego problemu. Może jest tamtą stronę, ale najpierw pokażę Wam tą bazę wojskową. Jest tutaj przed wejściem pomnik, a potem pójdziemy y, podziwiać plażę i ruiny dawnej torpedowni. Po prawej, wychodząc z parkingu, jest baza wojskowa, czterdziesta trzecia baza lotnictwa, więc tutaj teren wojskowy, pokażę Wam tylko pomnik gdańskich lotników i tyle, a potem wrócimy i skręcimy w lewo i tą oto drogą pójdziemy na plażę. Pomnik gdyńskich lotników. To jest baza wojskowa, więc jakby pokazuję tylko pomnik i idziemy na plażę. Czyli wracam tą oto drogą. I okej, już tutaj na końcu drogi dochodzimy do wejścia do plaży. Tu jest też jakiś przystanek autobusowy, więc pewnie autobusem można przyjechać. Tu są toalety, nawet miejsce, żeby umyć ręce. Jak widzicie, dwa tojtoje, ławeczka, tu jest jakiś plac.
Są też miejsca na rowery, możecie tutaj zaparkować rower i już wejść na plażę. Tylko proszę bardzo, uwaga, afrykański pomór świń, strefa objęta skażeniem u dzików. Tutaj trzeba uważać. Ale to, co widzimy, czy to, co widać od razu na wprost, ruiny torpedowni. Jak zdążyłem wyczytać, torpedownia została zbudowana przez Niemców podczas drugiej wojny światowej. Była wykorzystywana do testowania torped. A teraz jest taka pozostałość budowli. No oczywiście do niej jest wstęp wzbroniony. Widziałem w sieci, że niektórzy podpływali kajakiem i tak dalej, żeby sobie popatrzeć z bliska. Mi wystarczy ten oto punkt widokowy. I tak wygląda dawna torpedownia. Powiem wam, byliśmy wczoraj w nocy tutaj. Strasznie dziwnie to wyglądało. Bez szczegółów. Jakby właśnie jakieś dawne więzienie. A to tak wygląda torpedownia. I teraz okolica. O, są nawet fotele. No proszę, można sobie tu usiąść. No ale fajnie, można sobie tu usiąść, popatrzeć. Łagodnie dzisiaj wieje, więc jest fajnie. No bardzo malowniczo to wygląda. Widzicie, dziesiątki mew sobie odpoczywa. I ta torpedownia też jakby jest takim punktem na morzu, na horyzoncie. No dobra, jeszcze taki szybki spacer po plaży i to by było na tyle. Ładnie to wygląda, nie? Z daleka faktycznie myślałem, że to foka, a to jest namalowany kamień, czy przemalowany kamień, ale z daleka, wow, robi wrażenie. Widok jeszcze tych wszystkich mew odpoczywających. Jak oglądaliście, gdzie jest Nemo, wiecie, że mewy to nie życzliwe ptactwo. Trzeba uważać. Punkt orientacyjny. Dawna torpedownia. Więc jak będziecie też myśleć, gdzie był ten darmowy parking w Gdyni, przypomnijcie sobie dawna torpedownię i znajdziecie. Zobaczmy, co jest za zakrętem. Duży plus są kosze. Jeden, tam był drugi, trzeci. Widzicie, w regularnych odstępach są kosze, więc fajnie. Stąd przyszliśmy i tu już się zaczyna bardzo ładna plaża. Szeroka. No rewelacja. Patrzcie, jak to wygląda.
I tu jest więcej ludzi od razu. Znaczy więcej ludzi. Widzę łącznie z dziesięć osób. I tak, czyli torpedownię mamy po lewej. Ale ładnie tu już jest. Szeroka, piękna plaża. No wow. Czyżby pies miał nas ochlapać? Nasze wejście na plażę to jest jeden A, jak widzicie. No tam dalej już chyba nie ma żadnego zejścia. Na początku było tam Gdynia jeden, ale tu zrobili Gdynia jeden A. Ale tędy wyjdziecie i właśnie dojdziecie do parkingu. Najszybsze. Najszybszy sposób, żeby się właśnie dostać na parking. Dobra, ostatnie ujęcia jeszcze z plaży. Co ciekawe, poniedziałek po dziesiątej coraz więcej osób się pojawia. I tak to wygląda. Jak zaparkujecie swoje auto na tym parkingu, które wam pokazuję, będziecie właśnie na tej plaży. W tle będziecie mieli torpedownię, tak jak też mówiłem. Super miejsce dla mnie. Zamierzam spędzić tu jednak dłuższy czas. Myślałem, że tylko zjem śniadanie i pojedziemy, ale ta plaża nas przekonała, żeby spędzić tutaj więcej <laughs> czasu. A teraz ja się z wami żegnam. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Wojtek z Polska Zwiedza. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji zachęcam do przeczytania mojej książki Porachunki.